Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Tak więc, moi drodzy, w tym odcinku rzecz jasna będę kontynuował moją wyprawę do wieży Xardasa, ponieważ jak już wspomniałem wcześniej, mam tam kilka, jakby to powiedzieć, nieskończonych spraw. A gdy dokończę tę sprawę, oczywiście dostanę doświadczenie, czyli rzecz bardzo, bardzo tutaj pożądaną. Tam widzę czarne goblinki widziałem. No właśnie. Może jak będę leciał z powrotem, to się nimi zajmę. Póki co nie jest to na razie priorytetem w mojej drodze. Okej, zbliżamy się oczywiście wielkimi krokami. O! No i jest kaplica Innosa, właściwie posąg Innosa. Innosie, proszę zwiększ moją siłę o +1, bardzo bym cię prosił. Innos, po prostu jak cię szczelę zaraz, nie? Ale to jest po prostu w taki futrzak. No przecież wiadomo, że jestem strażnikiem miejskim, wiadomo, że idę w siłkę. Ten ci walnie zręczność i wszystko. Nie lubię gościa, naprawdę Innos po prostu... Wyjdź. Wyjdź i zamknij drzwi. No masakra, ale mnie zdenerwował, no. Wyprowadził mnie z równowagi tak mocno, tak mocno. Dobra. Ale już nie ma się co denerwować, lecimy dalej do Xardasa. Przedtem jeszcze oczywiście zahaczę o Cavalorna, o ile tu będzie jeszcze stał, ale wydaje mi się, że będzie tu stał i go widzę. Nawet. Sokoli wzrok. Tak, to on.
Hej, ty! Dałem Vatrasowi twój list.
Nie oczekiwałem od ciebie niczego innego. Dziękuję.
Okej, kasta expa. No i lecimy dalej do Xardasa i tam chyba jeszcze u Xardasa zagadam sobie z Lesterem, on tam powinien u niego być. Tak więc no, po to właściwie biegłem tutaj. Chcę po prostu pozałatwiać jeszcze kilka spraw, zanim już całkowicie potoczę fabułę dalej do przodu. Oczywiście mówię o wątku głównym. Tu już się zbliżamy do wieży. Nie no, Xardas, masz super oświetlenie. To są chyba dwie ledówki. Nie no, spoko, światło ciepłe, naprawdę fajna sprawa. No i lecimy. Oczywiście tutaj ostre zakręty, nie wiem, po pijaku to by tutaj Xardas nie zszedł, by się pozabijał o te zejście. Jakaś winda by się przydała, ale mniejsza. O, i tutaj jest Lester, sobie śpi. Może tak dzień dobry albo coś, Lester.
Czego u diabła chcesz?
Pomysł z Konstantinem był dobry, strażnicy mnie przepuścili.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad może ci tylko wyjść na dobre, przyjacielu.
Ciągle zmęczony?
I to jak? Ach, powiedziałem Xardasowi wszystko, co wiem. Teraz muszę się trochę zdrzemnąć. Jeden dzień powinien wystarczyć. No, góra dwa.
No, dzień, góra dwa, góra tydzień. No, rozumiem. <laughs> Spoko. No i tutaj mamy Xardasa.
Hej!
Rozmawiałeś już z Lesterem?
Tak, zasypałem go pytaniami. Dużo się od niego dowiedziałem. Jest teraz kompletnie wyczerpany. To prawdziwy cud, że w ogóle przeżył tę ucieczkę. Kazałem mu trochę odpocząć.
Czego się od niego dowiedziałeś?
Niestety niczego dobrego. Nie dość, że widział smoka, to spotkał też ludzi w czarnych kapturach.
To takie ważne?
Jeśli ci ludzie rzeczywiście istnieją, będą dla nas poważnym zagrożeniem. Niepokoi mnie to. Proszę, weź mój pierścień. Będzie cię chronił przed magią.
O, dostaliśmy pierścionek, super.
Więc co mam teraz robić?
Postępujmy postaraj.
Dobra. To już wiemy. I teraz tak. O, skórzany mieszek, skąd ja go mam? Nie wiem, gdzie go znalazłem, nieważne. Łe, 3 przed magią, ale słabo. Dobra, no i właściwie tylko po tutaj wszedłem. Znaczy, dostałem doświadczenie, było kilka kwestii dialogowych, dostałem też pierścionek, więc całkiem fajnie. No i moi drodzy, tak, teraz wracam do miasta. Po drodze zastanawiam się, czy zahaczę o te goblinki, o których mówiłem. Chociaż nie wiem, czy gra jest w sumie warta świeczki. Chociaż no doświadczenie jest doświadczenie, prawda? No nie ma co wybrzydzać. Chociaż nie wiem, czy z tymi czarnymi goblinkami sobie poradzę. Bo one mają to do siebie, że atakują grupowo, po prostu w stadzie. No z jednym to oczywiście tam spoko sprawa, ale z kilkoma to naprawdę już jest problem. Nawet jak już się tam ma któryś level wbity. Tak więc trzeba na to uważać po prostu, trzeba to dokładnie przemyśleć. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć, moi drodzy? Oczywiście wielu osobom może się to nie podobać, że tak latam sobie w te i we w te. Tak bez sensu. No ale no, jak powiedziałem, ja nie wycinam nic ze swoich materiałów. Ja po prostu zostawiam taki materiał. To co gram, to po prostu wy widzicie i wszystko, nie oszukuję. Nie nagrywam nic poza wizją, że tak powiem. Jeszcze tak mnie zastanawia, czy tutaj nie siedzi ten bandyta, który zdradził nam imię herszta bandytów, czyli Dextera. Jest tutaj. I czy ja będę z nim miał jakąś kwestię dialogową? To jest pytanie za 100 punktów, zaraz się dowiemy.
Przysłał mnie jeden z chłopów spoza miasta.
Co? Wieśniacy wiedzą o kryjówce?
Zauważyli brak owiec.
O cholera, cóż, więc muszę się stąd wynieść. Jeśli znajdą pustą kryjówkę, to może przestaną mnie szukać.
Okej. No, czyli tak jak myślałem, będzie kolejna kwestia dialogowa. Coś świtało mi w głowie, że z nim będzie jakaś kwestia i jednak się nie myliłem. Tutaj przechodzimy obok posągu tego buraka Innosa, po prostu Innos wyjdź. No i cały czas mi po głowie chodzą te gobliny. Przepraszam, coś mnie tak jakoś zgaga przyłapała, nie lubię takiego czegoś. Uff, denerwuje mnie to strasznie.
Dobra, tu są czarne gobliny, jest ich kilka. I stąd raczej nie zejdę, żeby je załatwić, bo oczywiście bym się zabił. Tak więc ten pomysł nie byłby zbyt dobrym pomysłem. Byłby to pomysł poroniony, nawet bym rzekł. Dobra. Właściwie nie wiem, dlaczego do tej pory nosiłem łuk nie kuszę, też naprawdę logistyka masakra. Okej. No w sumie, no te gobliny to jest jakaś część doświadczenia, prawda? Mają pewnie też przy sobie kilka itemków. <gasps> Nie, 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 nie zabierajcie mi expa, proszę was, wieśniacy, bądźcie ludźmi. Zabij, zabij, zabij. No. Na farcie. I teraz tego drugiego.
Głupich bestii.
Dawaj, dawaj, bez, dawaj, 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 zabij, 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 zabij. No, no, no. No.
Dobra robota, jedna bestia mniej.
Uff. Dobra. Nie, naprawdę ci farmerzy też są bezmyślni, bo gdyby tu na nich wyskoczyło stado cieniostworów, oni by pobiegli, wlecieliby w nich, zginęliby wszyscy, ale oj tam. Okej. Kolejny sejwik. No. No i możemy lecieć dalej, ale naprawdę ci wieśniacy po prostu no, na takie jolo totalne wlatują, że masakra. Jakby nie wiadomo, który level mieli, nie wiadomo jakie zbroje, nie wiadomo jakie pancerze, <laughs> nie wiadomo jakie bronie, nie wiadomo jakie co. No niestety no farmer no zbyt dobrym wojownikiem nie jest, prawda? Chyba w każdej grze farmer jest słabym wojownikiem. Chociaż mogę się mylić. Ja oczywiście we wszystkie gry świata nie grałem, więc nie wiem. Może gdzieś jest jakiś farmer taki koksu, że nikt do niego po prostu nie może się przyrównać, ale aczkolwiek wątpię. No i znowu są te goblinki tutaj, no. Jak jednego zaatakuje z kuszy, to na pewno na mnie wleci całe statko, a tego bym absolutnie nie chciał. Przydałoby się tak chociaż z 3 odciągnąć, a reszta pozostałą trójkę na przykład zabić później. No. Teraz po prostu celność smoka. Już biegną, no kurczę, no. Aj, o, dobra, ale dobry damage z kuszy, wow, jestem pod wrażeniem. No dawaj, dawaj, dobra, jeden zabity. No i biją dość mocno. Biją dość mocno. Tak więc to mnie nie cieszy. Okej, jeden krytyk wszedł, super. Czyli dwa już nie żyją. No, ale tak latają wokół mnie, że nie mogę w ogóle żadnego trafić. Trzeci krytyk bezimienny, kocham cię po prostu. Czwarty, Bezi, jesteś moim mistrzem. Jaki mistrz! Zabił 5 goblinów i nawet mu pół hapsa nie zjechały na tym levelu. O, stary, jestem pod wrażeniem tak mocno.
Niczego tu nie znajdę.
Tak mocno mnie po prostu zadziwiłeś, bezimienny.
Niczego tu nie znajdę.
Naprawdę. Czapki z głów. Czapki z głów. Okej. Smażone mięso. Będę sobie musiał później podsmażyć, bo już widzę, że mi się kończy. Nie wiem, czy tam jeszcze jakiś cwaniak został. Czekajcie, poprawię sobie. Okej. Pozycja na fotelu.
Naprawdę, tak człowiek siedzi, siedzi, nagrywa, to tak może mu, nie wiem, noga czy tam ręka zdrętwieć, to bardziej noga, że jest masakra. Okej, tu była tylko roślinka lecznicza, zardzewiały krótki miecz, tutaj mamy kuferek. Skórzany mieszek, o, spoko, ile tu jest monet? 25, dwa razy po 25, super. Czyli 50 monet, ponad 1100 sztuk złota, super. O, no i kolejne 20 monet, pięknie. I mnie w nosie kręci bardzo mocno. Ło, ale mnie kręci w nosie. Ajajaj. Aj. Najgorsze jest to, że jak człowiek chce kichnąć, a nie może. To jest naprawdę masakra. O ludzie. Nic fajnego. Znaczy fajne uczucie, jak już się kichnie, bo przed kichnięciem to jest niefajnie, takie kręcenie. Ojejku, coś mnie tak katar przywalił, nie wiem, o co chodzi. Katar to też nic fajnego. No i dobra, no w sumie wszystko już tutaj zrobiłem. Co miałem zabić, to zabiłem. Nawet nie czuję, jak rymuję. No i teraz co, bez żadnych przeszkód oczywiście wrócę sobie do miasta i mi się wydaje, że jak tylko dotrę do bram miasta, to sobie po prostu skończę sesję. Nie wiem, to chyba nie będzie pełny odcinek, albo może będzie, nie wiem. Chociaż nigdy tak nie trafiłem w pełny odcinek. Tak więc po prostu zrobię sobie przerwę. Bo nagrywam już ponad godzinkę. Aj, tak więc co dla mnie sporo jest. Ja nie jestem jeszcze takim wprawionym zagrajmerem, żeby od razu było 3-4 godziny nagrywać, bo to jest masakra. Tak więc no nie dałbym sobie po prostu rady.
Można to było zrobić.
Okej, jesteśmy w mieście. Oj, przepraszam, sejwik. Tutaj. Okej. No. Już jestem po cięciu.
Nie sądzę, żeby coś.
I z marszu idę tutaj zaraz w prawą stronę, tylko czekajcie. Ja sobie jeszcze łyknę.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Bo mam herbatkę. A jak wiecie, herbatka zawsze dobra. I pomyślicie, po co Kwar tu lecisz? Po co Quarhodron tu lecisz? Otóż lecę tutaj, aby zabić zębacze. Bo ja takie mam nawyki, przyzwyczajenia, w ogóle przepraszam, takie mlasknięcia, przepraszam, wiem, że to jest irytujące, bardzo przepraszam, ale tak robię odruchowo. Ja mam taki nawyk z Gothica 1, że zębacze są bardzo silne. Otóż w Gothicu 2 już zębacze aż tak mocno silne nie są, więc po prostu wydaje mi się, że dam sobie z nimi radę. No zobaczymy. No, damage jest całkiem zacny, one też mocno biją. Ale dam sobie radę. No pięknie. Zjechał mi ledwie pół hapsa, a ja go zabiłem. No myślę, że będzie gorzej, a naprawdę idzie w miarę gładko. I co ja teraz będę robił? Mam zapisane w moim mitycznym zeszycie, że muszę oddać posążek Innosa, który zdobyłem w kwaterze paladynów w Górnym Mieście. Muszę oddać ten posążek Eddzie, tej kobiecie, która tam zupę rybną gotuje. To jest taki mini questik. Oraz rozwiązać do końca sprawę Z bagiennym zielem. Tak. To sobie jeszcze teraz zrobimy. No nie wiem, czy mi się w tym odcinku to uda w ogóle w tej sesji nagraniowej. To na pewno mi się uda, bo będę nagrywał. No co najmniej godzinkę na pewno.
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
No kurczę, co jest grane? Patrzyłem sobie teraz na poprzedni klip i też pod koniec odcinka miałem katar. Właściwie nie pod koniec odcinka, tylko pod koniec sesji. I tutaj też mi jakiś katar przyłapał. No i tutaj oczywiście ostatni zębacz. Lecimy z tematem. Naprawdę w Gothicu 1 zębacze były naprawdę silne. No, tak na tym levelu w Gothicu 1 nie wiem, żebym sobie dał z nimi radę. A tutaj widzicie, przyparty do muru, ginie. Okej, tutaj mamy ziółka lecznicze, oczywiście sobie je pozbieram. No i tak, moi drodzy, nagrywałem ten fragment już wcześniej, znaczy pół godzinki wcześniej, bo pół godziny materiału mi się zepsuło. I o dziwo, w tym wypadku zepsuło mi nagranie, konkretnie, co to za strzała? Konkretnie, taka strzała była lewitująca. Zepsuło mi nagranie konkretnie program Bandicam. Po prostu wyskoczył jakiś, nie wiem, pierwszy raz taki błąd mi wyskoczył, że program przestał działać poprawnie.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
No i przez to po prostu klip się uciął, uszkodził. No i muszę tam 20, chyba 3-4 minuty chyba odcinka straciłem. Właściwie no jeden cały odcinek, jakby nie patrzeć, ale no trudno. Troszeczkę się zdenerwowałem, nie powiem, że nie, ale teraz mi nerwy przeszły, więc wszystko spoko.
Zawsze to powtarzałam.
No i teraz oczywiście zmierzam do tej całej Eddy, oddać jej ten posążek Innosa, tam nie wiem ile expa dostaniemy, ale zawsze coś expa się przyda, prawda?
Na to nie wpadł.
Level trzeba bić, nie ma co.
Patrz, przyniosłem ci posążek Innosa.
Och, dziękuję, bardzo dziękuję. Niechaj światło Innosa zawsze oświetla ci drogę.
Drobiazg.
Bez i tak skromnie drobiazg.
Możesz mi ugotować zupę?
Nic prostszego. Proszę, weź talerz.
Okej. I teraz tak. Będę rozwiązywał to zadanie z zielem, kto rozprowadza to ziele właściwie po Khorinis. No i Meldor, chyba Meldor miał na imię gościu, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Meldor powiedział, że nie załatwi nic w stroju strażnika, więc będę się musiał przebrać w ten swój poprzedni, czyli skórzany strój. No i tak jeszcze, moi drodzy, poza tematem, znaczy w temacie Gothica, ale poza tematem ziela. Napiszcie mi, czy opłaca się ładować, oczywiście później, umiejętności strzelania z kuszy. Jeżeli tak, to po prostu napiszcie, jeżeli nie, to też napiszcie.
Hej, ty!
Będzie jeszcze gorzej.
Mam jakieś srebra do Halvora?
Za to wszystko mogę ci dać 150 sztuk złota.
Nie opowiadaj I pracuję niemal przez cały dzień.
No spoko.
Sprzedano.
Ubiliśmy ostatnio parę dobrych interesów. Lepiej już dziś nie wracaj, bo ktoś może nabrać podejrzeń.
Ale herbatka dobra. Ok, 150 sztuk złota.
On po prostu za dużo.
Normalnie u takiego zwykłego handlarza nie wiem, czy byśmy dostali 30 sztuk złota, więc naprawdę się opłaca. I na samym wstępie idziemy do knajpy. Porozmawiać z tym karczmarzem Cardifem? Tak, Cardifem.
Ten drań próbował mnie zabić.
A, to jeszcze sprawa Tilly.
Hej, czy to moja wina? Ja tylko przekazałem ci wiadomość od niego. Jeśli ktoś ma coś przeciwko tobie, to podejrzewam, że może też mieć swoje powody.
No, coś w tym jest.
Ach, jesteś członkiem gangu. W takim wypadku mam tu coś dla ciebie. Jeśli będą ci kiedyś potrzebne jakieś wytrychy, zgłoś się do mnie. Mam jeszcze parę na zbyciu. Wystarczy, że poprosisz o coś do picia.
Daj mi coś do picia.
O, stary, 40 wytrychów? Skąd? Jaki ziomek? Sakra.
Potrzebuję informacji. Gdzie mogę kupić ziele?
Z pewnością nie tutaj.
Dobrze, więc gdzie?
Na twoim miejscu pogadałbym z Meldorem. On pali przez cały czas.
No widzicie, już się pomyliłem. Meldor to jest ten, co pali tam koło Lemara, to jest ochroniarz Lemara. A chyba Melkor to jest ten koleś tam, ten kowal w tym,
Tak, to bardzo
Mnie mówili co innego.
w koszarach.
Hej!
Chyba, no, zapomniałem, przepraszam.
Wiesz może, gdzie mogę kupić trochę ziela?
Na twoim miejscu spróbowałbym szczęścia w czerwonej latarni.
No dobra, czyli z powrotem w okolice Czerwonej Latarni, właściwie do Czerwonej Latarni. Czyli tak latamy po prostu od Jana do Pogana.
Tak, to bardzo
Ale w końcu uda nam się tego questa rozwiązać. Czyżby Borka był w to zamieszany?
Słyszałam co innego.
Nie wiesz, gdzie mógłbym kupić trochę ziela?
Nie, zjeżdżaj.
No, jego reakcja jest co najmniej podejrzana.
Niczego zatrzymać.
Hej!
Nadia, coś powiesz?
Skarbie, nie mogę się teraz.
Mam kilka pytań w sprawie zaginionych.
Mogłabym ci co nieco powiedzieć, ale nie tutaj, kotku.
Chodźmy więc na górę.
Dobra, ale musisz to najpierw załatwić z Bromorem. Nie chcę żadnych kłopotów.
Mhm. Tej kwestii wcześniej nie było.
Czy mogę tutaj dostać także wyjątkowe towary?
Pewnie. Wszystkie moje dziewczyny są wyjątkowe. Jeżeli masz dość złota, możesz iść na górę z Nadią.
Dobra. Z powrotem do Nadii.
Hej, ty!
Najpierw musisz pomówić z Bromorem.
Aha, zapomniałem mu zapłacić, przepraszam.
Chcę się zabawić.
Dobra, zatem.
Okej, to już słyszeliśmy.
Hej, ty! Czy mogę tu gdzieś kupić ziele?
Zostaw mnie w spokoju.
Czyli pewnie będziemy musieli iść na górę znowu.
Chodźmy na górę.
To twój szczęśliwy dzień, skarbie. Chodźmy.
Och, znowu z Nadią do tego pokoju. <gasps> Będzie znowu namiętnie. Okej, czy Sonia coś powie? Nie, Sonia nie powie nic. No dobra, czyli, <laughs> że tak powiem, bierzemy sobie Nadię na przesłuchanie. Przesłuchanie na kolanie. <laughs> Nie, przepraszam, to był głupi żart. Dobra, czyli po prostu no... Wydaje mi się, że skoro Nadia nie chciała nic mówić na dole, to wszystkie informacje dostaniemy po prostu poza uszami Bromora. Tak mi się wydaje. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!
Hej!